Niestety nie. Sytuacja farmaceuty, jeżeli chodzi o dodatkowe uprawnienie pacjenta do bezpłatnych leków po 75 roku życia, nie zmieniła się. Tak jak do tej pory farmaceuta nie mógł poprawić ani uzupełnić tego typu uprawnienia na recepcie od pielęgniarki czy lekarza, tak nie może obecnie wpisać go na swojej własnej recepcie pro autore pro familiae. A wynika to z brzmienia artykułu 43a ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej, który dokładnie precyzuje, kto może wystawić receptę z uprawnieniem S. A są to obecnie pielęgniarki, lekarze POZ oraz wszyscy pozostali lekarze w przypadku recept pro autore i pro familiae. Farmaceuta na swojej recepcie dla rodziny lub dla siebie może natomiast umieścić pozostałe uprawnienia dodatkowe, takie jak IB, czyli inwalida wojenny, ZHDK, czyli zasłużony honorowy dawca krwi, czy dawca przeszczepu.